W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus powiedział do swoich apostołów: Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota, ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie w drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest godny i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, powitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech zstąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. Jeśli by was gdzieś nie chciano przyjąć i nie dano posłuchu słowom waszym, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych. Zaprawdę powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu. Moi kochani, mówić o tym, że bliskie jest Królestwo Boże i w wierze rozpoznawać Chrystusa zmartwychwstałego w moim życiu. Dzięki łasce Bożej mogę to zrobić. I myślę, że każdy z was, słuchając tego, też potrafi rozpoznać w większym czy mniejszym stopniu Chrystusa w swoim życiu. Ale niewielu przyczyniło się do tego, aby ktoś był uzdrowiony, ażeby ktoś był uwolniony od wpływu złego ducha. I ponieważ jestem świadomy, że to całkowicie przekracza zarówno moje możliwości, jak i moje doświadczenie, mogę tylko się modlić za chorych i proszę Cię, Panie, ażeby ci, którzy są chorzy, ci, którzy doświadczają dręczeń złego ducha, ażeby byli przez Ciebie dotknięci i uwolnieni. A czy tak się stanie? Ufam Chrystusowi, że On jest mocen to uczynić i to zrobi. Jeżeli ktoś z was tego doświadcza teraz, to dajcie znać. Przyjdź, Duchu Święty, i uczyń nasze świadectwo wielkie, ale my chcemy być całkowicie skupieni na Chrystusie, cieszyć się Jego obecnością, radować Jego prowadzeniem i być wiernymi Jego słowu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.